Siemano, siemano, z tej strony Mamberu, czyli Michał, i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Recenzje Książek. I dzisiaj weźmiemy sobie recenzję książki autorstwa Cecilia Randall pod tytułem HYPERVERSUM. To jest właśnie tom pierwszy, tak właśnie wygląda. To właśnie wygląda, tu jest opis, tam wygląda o środku ta książka. A no tu jest też w rozdziale zakładka. Tu natomiast mamy tom drugi, HYPERVERSUM, tom drugi, Sokół i Lew, tak wygląda okładka z przodu. Tak natomiast wygląda no z tyłu. Nic się nie różni. I to jest taka kontynuacja pierwszego tomu. No i to HYPERVERSUM opowiada historię, no, która dzieje się w Ameryce. To jest czwórka głównych bohaterów: Ian, Daniel, młodszy brat Daniela Martin, dziewczyna Daniela Judy, no i dwójka ich jeszcze przyjaciół, Clara i Carl. A nie mylić Martina z tego, jak on się nazywa? A, Madagaskar. No, jako Alex do niego wołał. Mówi, a nie, Martin! Alex! Martin! Alex! Martin! Orzeszki, kurde, muszę zmiewać. <laughs> No i nasz przyjaciel właśnie Daniel ma taką jakby grę na komputer, też jakby konsolę, że ma jakby hełm wirtualnej rzeczywistości, rękawiczki, dzięki temu jakby przenosi się do gry, która nazywa się właśnie HYPERVERSUM i tam mają różne właśnie takie misje i ten. No i nie będę jeszcze zdradzał całej fabuły, no i później tam Ian przychodzi, daje im scenariusz do następnej rozgrywki i cała jej rozgrywka rozgrywa się we Francji podczas wojny oczywiście. Tak, tutaj to się jako pierwszego tej Francji, żeby w świecie wirtualnym przeżyć największą przygodę swojego życia. Tam mają no, zapobiec spiskowi i tak dalej, i tak dalej. A druga część właśnie jakby kontynuuje to, co dzieje się w pierwszej części. Nie będę wszystkiego właśnie zdradzał. Jeżeli chcecie przeczytać, zapraszam. To jest właśnie pierwsza część, pierwszy tom. Tu mamy drugi tom.
Jak coś, zapraszam. Oczywiście nie ma gry, nie ma filmu, nie ma tego, więc musicie, jeśli chcecie, przeczytać książkę samemu. No i tą książkę, którą ja polecam mojemu przyjacielowi Akcjowi, bo tam są właśnie te średniowiecze, rycerze, bitwy, uczty, więc Akcji w tym świecie byś się znalazł. Ja coś pozdrawiam oczywiście wszystkich. Dziękuję za łapki w górę, za komentarze, że tu jesteście, że mnie wspieracie. No i to by było tyle w tym filmie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!